Zabiorę Was w miejsce, gdzie uwielbiam jeść kanapki Subwaya. Jadłem tutaj kanapki Subwaya w trakcie pandemii, jak nie było można jeść nigdzie na mieście. I fajne miejsce, bardzo je lubię. Miłe, sympatyczne, przyjemne. Patrzcie, jakie to jest miła atmosfera. Pięknie. No, można sobie usiąść, zjeść smacznie. Subway mi za to nie płaci, ale moja ulubiona kanapka od piętnastu lat prawie. Od piętnastu lat można powiedzieć. Duży włoski B M T z sosem Southwest, posypane oregano, warzywa różnie, ale głównie ogórek, jalapeno, ogórek świeży, ogórek kiszony, cebula, pomidor jalapeno. Tak, polecam. It's very good, chcecie? Zjedzone, posprzątane. Lecimy dalej. Witam Was w już siedemnastym dniu wyzwania stu dni treningu bez dnia przerwy. Dzisiaj poszedłem na basen, także nie będziemy nic, nic nagrywali z treningu, ale mam nadzieję, że te klipy, które powrzucałem i ponagrywałem dzisiaj dla Was, będą się Wam podobały. Także dziękuję Wam bardzo, że tu jesteście. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że zostaniecie do końca odcinka, zostawicie łapkę w górę albo w dół, albo komentarz. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie. No i przechodzę do treningu. Na razie, cześć.
Zrobiłem jeszcze pięć serii na barki, triceps i biceps. Wszystko razem, na raz w pięciu seriach. I lecę do domu, jeszcze zrobię parę brzuszków w domu. Powiem wam, że się czuję jak nowonarodzony po tych dwóch dniach. Wczoraj, wczoraj to rozciąganie, joga, rozciąganie. Dzisiaj basen i trochę no tam ta jedna, jedno ćwiczenie siłowe. Kurczę, normalnie naprawdę się czuję, jakbym zregenerował się, jak, jakbym tydzień odpoczywał się czuję. To organizm się po prostu przyzwyczai, no nie, i tyle. Tak mi się wydaje. W każdym razie naprawdę dzisiaj się, się czuję super. Czuję się naprawdę, jakbym odpoczął. Także super, rewelacyjnie. Jutro będzie można zrobić jakiś cięższy trening. Cześć.